Siemano, witajcie z tej strony, no i dzisiaj sobie zagramy w Minecraft Hardcore i dzisiaj będziemy sobie upiększać dalej ten balkon.
Nie, dziś, dziś tej...
Na, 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 najpierw musimy zabrać trzcinę, e, nie. Byśmy tutaj trzcinę sobie dodał chętnie, jakieś róże, kwiaty. Żeby to po prostu ładnie jakoś tutaj wyglądało, tylko że idzie noc i się przydało przespać. Eee, a tego będzie trzeba iść spać.
Czemu
Dobra, niech się zrobi ta noc, my pójdziemy sobie spać. Eee, co by tam dodać? Jakieś kwiaty? Tylko nie wiem, czy my mamy jakieś kwiaty, chyba nie. Co, co tu nie, no tu... A nie, mamy trzcinę, okej. Okay. No ale jakby potrzebujemy wodę do tego. Jest jakieś wiaderko? Coś, co ja tu mam? Właśnie chyba nie.
Nie jest. No jest.
Kurde, lip, li, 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 lipa jest. No. Aha, mamy wiaderko, okej, tylko że ja mam tutaj mleko. Dobra, to sobie może to wypiję. Okej, to ja może wypiję to mleko w, te, w ten czas, w takim razie. Okej, i ja sobie tutaj wodę.
Ja pierdzielę!
Ja sobie tutaj wodę wezmę.
Halo.
Teraz wodę musimy tutaj sobie dać.
Ty. Mandat.
Pyk, okej. O, ryba się zrespiła. Dobra, i tutaj sobie walniemy chyba wodę. Albo nie, tutaj. Okej. Nie wiem, czy tutaj? Nie wiem.
A winger, when it's away, I will
Nie, to źle wygląda. Inaczej. Teraz będziemy się napewnić. Eee, potrzebuję piasek. Kurde, ale lipa mam z piaskiem, ja nie mogę.
I will
Jeszcze na, ja za... Dobra. Cyk, cyk, cyk. Okej. I tutaj sobie damy chyba trzcinę. To znaczy się tutaj wodę. Eee, I tam zasadzimy sobie trzcinę. Zamknij się, bo to przeszkadza. Dobra, i tutaj sobie zasadzimy trzcinę. Okej. No i ona sobie rośnie. No i jest to całkiem spoko w sumie wygląda. E, tutaj też bym jakieś dodał, nie wiem, jakieś kwiaty, coś, ale kurczę, no nie mam za bardzo teraz, żeby to dać, ale bym zrobił taką parasolkę jakby. Tylko ja potrzebuję... Yy, właśnie, co ja potrzebuję? Dywan, nie, to to, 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 yy, to, to na dole było. Dobra, więc idziemy po wełnę. Ja tylko muszę to na, na ten... A nie, nie mam wełny chyba. Czekaj, a nie, dobra, wełna tu jest, okej. No.
Masz różową?
Nie, nie, nie odzywaj się. Wełna, gdzie ona jest?
Dobra, głupku.
Tu jest wełna, okej. No dobra, czyli musimy to teraz przerobić na jakby ten dywan. Pół bloki, no, no nie, no, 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 no dywan po prostu. E, okej, nie wiem ile tam. Trzy, dobra, dziewięć, okej.
Fajnie, fajnie by było, jakbym to jeszcze zabarwił jakoś, ale... Ja tu nie mam, kurde, kwiatów. Nie mam. A jeszcze tutaj popatrzę, czy gdzieś jakieś coś jest, ale...
Nie.
Ale nie, ja mam tylko tutaj o, takie coś. Dobra, ja się przejdę kawałek, tam widzę jakieś kwiaty, musimy zebrać, bo... Nie mam żadnych kwiatów, kurde, muszę się przyznać. Naprawdę. Ja bym chciał jakieś tam posadzić coś. Jeszcze coś tu jest? Ale lipa jest tutaj z kwiatami, ej. Tutaj na, na, na mojej działce. Kurde, naprawdę jest lipa. No cóż. Tak to jest. Kurde, zapomniałem znowu włączyć te serca hardkorowe. Gram na zwykłych. No trochę lip, li, li, lipnie wyszło. Ale no, nie, chyba się nic nie stanie takiego. Znaczy mnie, mnie, mnie to trochę wkurza, ja bym sobie chętnie wyszedł i to zrobił. I chyba tak zrobię zaraz, że zaraz sobie to włączę, bo nie, nie, jakoś mi się nie, nie zręcz, nie fajnie, jakoś dziwnie mi, jak, jakbym w to w survival grał, się czuję. No więc... Okej. Idę sobie przez las tutaj. Tutaj w tym miejscu jest taki dziwny ten teren trochę. O, tu, tu, tutaj takie, tutaj, takie, nie wiem, dołeczki, tam, tam, tam jakaś woda w ogóle, tak, tak różnie, nie? No tutaj na przykład tak, takie... To jest, tu, tutaj natomiast jest takie miejsce do, do ścinania drzew, to jest takie... Tu nic nie będzie, to będzie po prostu las, tak jak był. No raczej nic nie zrobię, może będzie mini park kiedyś z tego, ale to też powątpiewam na razie w to. Też, też mi się chce w to bawić na, na hardkorze, to nie wiem. Dobra, kwiaty trzeba zasadzić. Eee, czekaj, bo w sumie z tego da się barwnik zrobić, no, ale...
Ja pierdzielę! Ile policji! Ile policji!
Ale zrobimy sobie... Ale zrobimy sobie na razie, jak na razie ten y, biały parasol, tak jakby. Mm, okej. Ja potrzebuję teraz ziemię. Gdzie jest ziemia? A, tu jest ziemia, okej. Ziemia, trawa, no z tego, znaczy z tego fajnie jakby trawa później była, ale no... Musiałaby obok być trawa chyba, żeby wyrosło, bo tak nie, bo tak po prostu to nie wiem, czy to wyrośnie. Trudno powiedzieć i, i, i trudno, żeby to wyrosło. E, dobra, to będzie idealne miejsce, myślę, dla, dla tego otóż to kwiata. Tylko nie, ten kwiat jest za wysoko, to, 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 to ohydnie wygląda, to na, to ojejku. E. A czekaj, kwiaty? Nie, nie mogą być kwiaty na piasku, no w sumie racja. Dobra. No dobra, trochę jest goło, przy, przyznam, bo tu... Nie, no jak na moje jest dobrze, no kwiat, no dobra, to są pochodnie, okej. Eee, aha, płotki potrzebuję. Dlaczego zamykam te drzwi cały czas, kurczę.
Ja pier... E, loli!
Cicho, potrzebujemy płotki, musimy je zrobić, bo nie mam.
Ja pierdzielę. Płotek!
Okej.
Eee, mamy tak. Aha, jeszcze musimy patyki raz. Ja nie mogę zrobić. Dlaczego? Czego ja mam? Czegoś mam za mało, chyba drewna. Nie wiem.
Chyba gówna w dupie.
Nie wiem, jeszcze raz muszę tutaj zrobić. Eee, Okej, przerabiamy.
Chyba gówna. Gówna w dupie ci zabrakło, policjo.
Eee, cicho bądź.
Ci te gówno w dupie.
Dobra, i teraz muszę...
Dwa.
A, ej, ja wiem dlaczego, bo to, to ja to w craftingu miałem robić, a nie ja debil robiłem w tym, w ekwipunku. Okej. No dobra, no to sobie mamy, zrobimy sobie trzy. Trzy będzie chyba idealnie. Eee, okej. Okay. W, e, w, tu, nie, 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 to, to powinno iść tutaj. Moim zdaniem, okej, tu. Tylko problem jest taki, że... Okej, no właśnie to, to, żeby, to, żeby postawić. Okej, u, y, udało mi się. Teraz muszę się podwyższyć, żeby tutaj postawić ten dywan, ten parasol zrobić. No i generalnie to będzie świetnie. Czekaj, czy ja mogę tak stawiać? No nie mogę.
Mm.
Bo jakby, ja wiem, że jakby tam, na ni-, nici chyba muszą być, tak? Żeby tam zrobić ten parasol. Tak, tak z tego się orientuję.
Jaki parasol?
Z, z wełny, czy z wełny da się przerobić na, na nici? Chyba nie.
Ja nie.
Mi się wydaje, że chyba się nie da.
Ala.
Da się nici na wełnę, ale wełny na nici nie. No niestety.
Ala. I need you, ala.
No, trochę szkoda.
I need you, ala.
Dobra, to jedziemy z koksem. E, dobra, spróbuję...
Jakim koksem?
Spróbuję nici postawić. Dobra.
Koksem lecisz?
Okej, stawiamy i dywan teraz, tak? Ojejku, co ja z nim zrobił? Nie. Wejdźmy sobie tu. Aha, dobra, bo to się blok wyżej postawi, no to w takim razie postawmy to tu. No i mamy pięknie dywan, nie? No jakby... I to będzie w powietrzu, tak? No, w powietrzu.
Ja wiem.
E, moment, teraz to tutaj.
Ja.
No i tak, no i dywan tutaj.
Ty niezłe masz pomysły na parasol.
No i pięknie. I tak sobie zbudujemy te, ten parasol, otóż to. Ale no jak na, jak na razie tego nie, nie zrobię, bo, bo nie mam wie, więcej nici.
To nie jest parasol. To jest gówno. To śmierdzące gówno, ale.
Cicho.
Mamunia kamieniecka.
Dobra, weźmy tu więcej ziemi, jakieś kwiaty tutaj będzie więcej ich. No nie. Chyba tu, tu sobie walniemy, no nie. E, gdzie tu jeszcze? Tutaj sobie uderzymy kwiata. Znaczy uderzymy, no zasadzimy, no ja tak mówię, walniemy sobie tu. E, no na razie to tyle. Aha, wody miałem tam wlać. A nie, jest woda, przecież tu jest trzcina, trzcina bez wody to nie, w ogóle nie da się zasadzić. Tylko to jest za grube, ej, a, albo, a dobra, na razie niech, na razie niech tak będzie.
Berki kibel.
Zejdź!
Sobie to są, ale nie chcę.
Cicho, cicho, cicho.
Nie będę jeść tych chipsów.
I w sumie krale na...
No dobra, więc sobie jemy tego bewsztyka. No i kurde. A czekaj, ja mam jeszcze kwiat, okej, no to sobie zasadzimy. Tylko czerwonego bym chciał tutaj posadzić, tutaj.
Alan, masz serce hardkorowe?
A niebieski?
Masz życie hardkorowe?
Nie, to będzie czerwony. Ale nie, nie, niebieski też jest zajebisty, czy, czy tam błękitny, co tokolwiek jest za kolor. E, no, no, jest w ósmej... No dobra, już mam tyle lat, że powinien wiedzieć, jaki to jest kolor. No nieważne. Dobra. Czekaj, moment, teraz muszę, teraz muszę się skupić. To mamy, to mamy. E, Okej. No drzewa tam nie będziemy sadzić, no bo bez przesady, no hello, to jest balkon. Czy ktoś na balkonie ma takie duże drzewo? Z, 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 z korzeniami?
Co? No bo...
Z korzeniami? No to wiesz. No dobra, to było, no, myślę, że, że na tyle, bo to miałoby tylko przygotowania, takie jakieś krótkie dzisiaj ten film wyszedł. No ale to trudno. E, gdzie to była ta skrzynka z tym czymś? E, dobra. Przyroda.
Paskrale!
Tylko ja, ja tej skrzyni nie nazwałem, a to powinno się nazywać przyroda. Ja to tak nazwę, okej. Dobra. Piszę. Dobra, robi się noc, jeszcze się prześpimy i kończymy w takim razie.
Alan.
W sumie to też u góry mógł schować to drewno, to jest skrzyn skrzynka z drewnem, ale no nie, dobra.
Nie mogę wejść jeszcze zrobić.
Tutaj sobie, sobie to wrzucimy. Patyki, dobra, ziemia tu. Albo nie, dobra, tej ziemi nie będę chował, bo to jest bez sensu, jak ja w przyszłym filmie będę robił to, e, odcinku będę to, to, to samo tutaj ogarniał, no to to by halo. Bez sensu trochę to tak chować wszystko, wszystko, wszystko i później znowu to wyciągać. E, no dobra.
Nie mogę wejść.
Co prawda da się przez to szkło przejść, ale no to, to tam wiadomo.
Alan.
E, aha, skrzynkę bym chciał to tu walnąć jakoś chętnie.
Wyjdziesz. No, Alan.
E, dobra, to, to musimy w takim razie sobie... Aha, mamy skrzynkę, no i zajebiście.
Alan dwudziestej dni.
To jak mamy skrzynkę, to jest bez problemu.
Alan, bo ja nie mogę wejść nigdzie.
Trudno.
No przez ciebie wszystko.
E, czekaj, czy tu może być ta skrzynka?
Eee, wszystko przez ciebie.
Nie wiem, ja na razie tutaj położę tę skrzynkę, oczywiście ona może mieć inne miejsce jeszcze. Dobra, idę spać, zanim się moby głupie zarespią, bo...
Ja nie mogę.
O nie, już są moby! Ej, ale dobra, mogę spać, całe szczęście. Ja, ja, ja... Czekaj. Ej, bo tam jeden zombiak jest w zbroi, kurde.
Nie.
Słoniak. Kurde, nie mam łuku, abym z niego strzelił, bym sobie rozwalił ten kamień, a teraz ta, ta, tak to ja muszę iść. Patrz, jaki zasięg ma ten zombiak. Co jest grane? Ej, naprawdę ma, ma, miał, ma, ma, ma duży zasięg. Okej, zginął. To jeszcze jest pająk zaje... O, pająk, tak, bo tutaj nic nie będzie mieć z niego. Chodź tu, debilu. Lamusie. Walony na łeb. Wyrwiesz, wyrwiesz kop, kopa na łeb, to zobaczysz. Dobra. <laughs> Okej.
Jakiego kopa na łeb.
Eee, Okej, płyniemy do góry. Czekaj, ja chyba oczu nie wciągnąłem, czy wciągnąłem? Nie, dobra, chyba wciągnąłem.
Mogę nic zrobić.
Te wariaty tutaj się topią.
Wszystko przez ciebie. Nie mogę teraz nic zrobić.
Cicho.
Ej, te zombiaki, te wariaty, on, oni się tutaj normalnie topią. Tylko że jak on się... O kurde. Nie, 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 ja nie mogę zginąć. Uff, muszę uważać, naprawdę. Już jedno walnięcie, ty tylko do, do, dostałem się zesrałem, ale spokojnie, no. No po prostu. No, już się utopiły te debiny, kuźwa, walone na łeb. Padam do domu. Dobra, to było na tyle. Trzymajcie, trzymajcie się do następnego odcinka. Daj subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę. No i cześć.